Adam Lament?
To nowy uczeń przyszedł do naszej klasy.
Od kiedy? <laughs>
No, przed zamknięciem szkoły.
Tak?
No mówię pani, ja szczery jestem.
<laughs> Zobaczymy.
Na tym
Czy byście sobie imiona i nazwiska pozmieniali?
To mamy normalne ustawiać?
Macie mieć takie, jak jest. Czyli macie mieć Normalnie imię i nazwisko.
Kurczę, a jak to zmienić teraz?
Nie wiem, spytajcie pana od informatyki.
Jest Zoom działa. Dawać, jest 17 osób.
To nie jest śmieszne wcale.
No chyba zaraz 100.
Ja na jutro na lekcję chcę widzieć normalne imiona i nazwiska. Wiksen, proszę bardzo, bo inaczej nie będę akceptować was.
Dobrze,
Wyrzucę was, bo takiej osoby nie znam. Wszystkich wywalę z klasy. A skąd ja potem myślicie, że ja co po SMS-ach będę szukać, kto jest kto, jeżeli jakaś praca będzie do oddania czy coś? Nie ma czegoś takiego. Jutro chcę widzieć wszystkich po swoich imionach i nazwiskach tak, jak było. Czy się rozumiemy?
Tak.
Inaczej nie wpuszczę nikogo do pokoju matematyki.
Owszem. Dobrze.
Dobrze.
Spierdalaj!
<laughs>
Kto taki piękny?
To chyba Szymon.
Panowie, bo ja skończę tą lekcję.
Nie no, przepraszamy, już nie będziemy.
Kultury trochę ludzie.
Nie wiem, czy zauważyliście, że mamy jeszcze jedną osobę tutaj w klasie, to znaczy jest pan dyrektor Musiał.
Dzień dobry.
Dzień dobry państwu.
Jaki temat, bo nie wiem co zapisać.
Ja już do dyrektora dzwonię, bo to skandal jest.
No i teraz powiedzcie, kogo ja mam wywalać, co?
Nikogo, przecież my chodzimy do tej klasy, o co chodzi?
No, na pewno.
Tylko ja nowym uczniem jestem.
Tak, a jak się nazywasz, Kacper?
Kacper.
Kacper.
Och, widzę, że się nudzicie. No to co, Kacper, wywalamy cię.
Ale jak można się nudzić? To bardzo interesująca lekcja, proszę pana.
Tak? No to słuchaj, mówimy o cechach kierownika. Powiedz mi, jakbyś poszedł do pracy i miałbyś kierownika, to jakie cechy charakteru byś u niego szanował? Jakich cech byś oczekiwał?
No żeby był wyrozumiały, prosto.
Musiałby być deontycznym autorytetem.
Jakim autorytetem?
Deontycznym.
Jeszcze raz, może mi napisz na czacie, bo nie rozumiem słowa.
No, co wy za atak na mnie robicie, co? Chyba się zerwaliście z zajęć od pana Majewskiego.
Tak, tak.
A, wykrył pan nas, no.
Kurde, nakryci zostaliśmy. No bo pan takie nie nudnawe lekcje prowadzi, tutaj coś interesującego chociaż.
No ja mówiłem o autorytecie deontycznym.
Dobra, dzieciaki, no trudno, wywalam was.
No ale przepraszam, to ja mam teraz do dyrektorki pójść, że nie mogę w...
No.
No lej!
Kiedyś wrócimy do szkoły.
Spierdalaj!
Co będzie oznaczało? No jest, zaczyna być problem, widzę. I teraz słuchajcie, kiedyś wrócimy do szkoły i pamiętajcie o tym, że ja mam naprawdę...
Ja już nie wracam.
Ja też.
Ja mam naprawdę dobrą problem.
Ja też nie wracam.
Chaparito!
Aha, bo to teraz słuchajcie. Wesoło jest. W takim razie na następny raz zapowiadam wszystkim, będę pytać tet a tet.
No śmieszne.
Essa, ty kurwa jebana!
Dobrze,
Dobrze.
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja nawet w klasie jestem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Taki.
Dzień dobry.
Dobry.
Co tam u pani
Czekaj, czekaj.
Pani Lucynko, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale
pani
Jezu, przepraszam.
Pani wstanie, wstanie pani.
Słuchajcie, czy my możemy... 7B się połączyła ze mną?
Tak.
Słuchajcie, bo jest bardzo głośno, bardzo bym prosiła, mamy jeszcze chwilę czasu.
Ja chcę się pouczyć.
Wyłączcie to.
Witajcie moi hajsjebani.
Ale śmiesznie.
Słuchajcie, bardzo proszę.
Ale śmieszne bindy, haha.
Proszę włączyć.
Ksajo, ale jaja.
Toreczka ich wywali, Toreczka ich wywali.
Ale wy jesteście
Słuchajcie, bardzo proszę.
Wy jesteście śmieszni, ale wy jesteście śmieszni, bo jakieś bindy pisacie.
Połączyła się ze mną klasa.
No ja pierdzielę.
Toreczka wywali niektórych. To musi wyrzucić.
Tore pojeby. Ludzie, kurwa, ogarnijcie się.
Czy połączyła się ze mną? Połączyła się ze mną klasa 7B.
Tak.
Tak.
Nie.
Pani wyłączy tą kamerkę, bo
No to bardzo proszę, bo pokazują się jakieś inne zupełnie nazwiska. Bardzo proszę włączyć.
Proszę zamknąć mordy.
Proszę włączyć kamerę, bo się rozłączam.
Kamerki włączamy.
Zamknąć mordy.
Włączamy! Włączamy.
Rafonix, przepraszam.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Ja nowy w klasie jestem.
Jest.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie, proszę pani.
Kurde.
Dzień dobry.
Czego się śmiejecie?
Nowych uczniów mamy.
No wiem, no
No my, ja dzisiaj złożyłem papiery. Ja dzisiaj złożyłem papiery do szkoły.
Anastazja nas zaprosiła.
Ja od Kacpra jestem.
Ja od Anastazji.
Mi Michał dał linka.
Co nie Anastazja?
Bo ja się z Michałem przepisałem.
A ja do Anastazji pisałem, czy zostanie moją dziewczyną i dała mi linka, żebym z nią pogadał, proszę pani.
Dzień dobry, witam.
Boże.
Jak wam dzień mija, moje dzieci?
Ja myślałem, że tylko z nią będę rozmawiał. Tyle ludzi moich uczuć.
Pani Małgosiu, pani się nie przejmuje.
Anastazja, zdradzasz mnie?
No i ja pierdzielę.
Mam powiedzieć, że to wszystko jest nagrywane.
Dobrze, ja też nagrywam.
Też nagrywam.
A czym pani nagrywała, OBS-em? Czy telefonem?
Wali pani wiadro?
Siema. Siema, proszę pani.
Siema.
Ale pani ma duże cyce.
Pani przekaże dyrektorowi, że dyrektor ciągnie pałę.
50 typa! Dobra, wszyscy cicho, bo lekcja jest! Cicho!
Właśnie cicho.
Właśnie cicho.
Cicho.
Bo cicho już, nie mówcie nic.
Siema.
Okej, 4 to 47.
A, siema, proszę pani.
Dzień dobry.
Halo, halo! Siema! Halo! Gdzie pani idzie?
Gdzie pani poszła? A na policję poszła zadzwonić. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Dobra, spoko.
Ale dzieje się tu coś? Jest tu lekcja prowadzona?
Zaraz będzie. A kto do mnie mówi?
Bartosz.
Halo, pani Jolanto!
Halo, halo.
Halo, halo, halo. Dzień dobry wszystkim. Witam panią Jolantę.
My przyszliśmy na zajęcia, przepisaliśmy się z innej klasy, bo u nas nie robią elekcji.
O, olśniewająco pani wygląda.
O, potwierdzam. O, i wyszło.
Ja mam już przerwę w zajęcia.
Beautiful.
Zamknij tą pizdę.
No, no, don't przerywać your zajęcia.
D, O, D, A, J, C, F, B. Aha. Nie.
Jezu. Dobra, przepraszam za spóźnienie, ja się przepisałem do klasy nowej.
A ktoś ty?
Miłosz.
Nie, to nie.
Ja Marcin Krasucki.
Halo, pani Agnieszko.
A co to jest za lekcja?
To won z naszej lekcji.
To geografii jest.
Won. Czemu ich tyle jest?
To?
Kto wy?
Skąd wy?
Skąd?
Ktoś zaprosił do...
No bo Bartek Grochowina mi przekazał link.
Bartek nas zaprosił.
Aha.
Dzień dobry.
Pani Agnieszko!
Słuchajcie, bardzo proszę wyłączyć mikrofony. Chcecie słuchać, to mnie to nie przeszkadza. Ale bardzo proszę.
Dobrze.
To ja chcę się czegoś nauczyć.
No to zamknij się, to się będziesz uczył.
Halo. Ale czemu tak brzydko pani mówi?
A czemu tak brzydko do niego mówi?
A few inches later.
Pani Agnieszko, proszę.
Nie da się już. Dobra, przepraszam za spóźnienie.
Dzień dobry.
No naprawdę.
Halo, proszę pani, dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pani, przepraszam za spóźnienie, proszę pani.
Good morning, sorry for
Miałem mocną sraczkę i nie mogłem wejść na czas, aczkolwiek już się melduję.
What's up guys, my name is Jacob.
Co mnie ominęło, proszę pani?
I'm here to teach you some new lessons. What's up guys, my name is Jake.
Cicho. Pani chce...
Hello Jacob, how are you?
Shut up, Jacob. You are fucking debil.
Okay, cicho.
Dajcie lekcję prowadzić, pani, cicho.
Guys, you have to be...
Cicho.
Raj, wyłącz. O, wyszła. Aż się spóźniłem na lekcję.
A to nagrywa!
Ja nagrywam
To oglądają od pani Kamili.
Dobra, przepraszam za spóźnienie.
Nic się nie dzieje. Dzień dobry, witamy.
Ja również przepraszam za spóźnienie. W toalecie byłem.
Macie ręce. Nic nie szkodzi.
Dzień dobry, proszę pani, przepraszam za spóźnienie.
Proszę pani, ale to nie z naszej klasy.
No
Jak z nie z naszej? Ja się dopiero co przepisałem.
No jak pani nie poznaje swoich uczniów? Jak? Ja z panią chodzę już czwarty rok.
Dzień dobry.
Halo. Proszę tak, bez żadnych szaleństw, bez żadnych tam tekstów. Teraz tak, słuchajcie.
No, pokaż cycki.
Mam.
To Pani Anno. Pani Anno.
Pokażę pani podwozie.
Pani Anno.
Pokażę pani podwozie.
Ale czy my mamy skończyć to spotkanie?
Rataj, Rataj Tyskiego napierdala.
Ja chcę coś powiedzieć. Mogę?
Mówisz.
Proszę pani, ja chcę coś powiedzieć.
Czy macie kontakt z Adamem, Adachem i Michałem Litkę?
Ale proszę pani, ja chcę coś
Nie,
Jest Adam.
powiedzieć.
Ja mam.
Że proszę wyciszyć już wszystkie mikrofony.
Ale proszę pani, chcę coś powiedzieć.
Zaczynamy lekcję.
Mogę?
Cicho, cicho teraz.
Na razie nie.
Cicho, bo pani chce zacząć.
Pytania będą na koniec.
Ale to nie jest pytanie.
Bronisiu, ale jesteś.
Ja chcę coś powiedzieć. Chciałbym powiedzieć, że kuta z kozła.
Cicho teraz.
Ale Jezu, wiesz co, to jest wszelkiego poziomu.
Pierdoli nas bije pysk, bo jest pojebany.
No kurwa, no jebany debil z Parisem, no wypierdalaj stąd! Przepraszam za spóźnienie, się przepisałem.
Ja też, przepraszam.
Nie, jeszcze mamy 2 minutki, spokojnie, jeszcze poczekamy.
Dobrze.
A co tam u pani słychać, pani Edytko?
Jak tam pani dzień minął?
Jak pani?
Ale pani dzisiaj pięknie wygląda.
Oj, jak dziękuję.
No dokładnie. Dobry, dzień dobry.
A wie pani, jaki dzisiaj jest dzień?
To znaczy?
No prima aprilis.
Mam rozumieć, że to pięknie wygląda, to był...
Nie, no nie było żartu.
Nie, nie, nie.
Czego,
Edytka zawsze pięknie wygląda.
No to dziękuję, mili jesteście.
To?
No ja pierdolę, no na chuj puszczacie te porno...
Witam cię koleżanko, jesteś bardzo piękna i ładna, proszę mi,
nie przeszkadzać na mojej lekcji, bo zabiję kogoś zaraz.
Jebać disa.
Wstrzymaj ekran, zaraz powróci wszystko, spokojnie dzieci, proszę nie stresować.
Jest!
O, jest. Dobra, do stypę.
JD kurwy!
Zamknąć mordy.
Jebać disa.
Nie, te punkty są świetne.
Ej, grupa Kucharczyka zrobiła 20-punktowy regulamin.
Nie, tępy chuju. Tłumaczyłem ci, że robili wszyscy, kurwa. Jakiś
Szanowni Państwo, <laughs> chciałam przypomnieć, że jesteście Państwo <laughs> na mikrofonie ogólnym.
Jest pani, dzień dobry.
O, pani. Dzień dobry.
Dzień dobry, z kim rozmawiam?
Ze mną. Jebać disa!
Zakład pogrzebowy Kostrzyn, czy mogę pomóc?
Jesteś?
Jestem.
Okay. No to Łukasz, can you tell me what do you think the difference between present perfect continuous and present perfect continuous? Jaka może być różnica? Laura jest?
No jestem.
No to Laura, proszę.
Powiedzieli, że cię nie ma. Do wyrazu uprzedzenia dopasuje synonimiczny związek frazeologiczny.
Mhm.
Ja mam patrzeć wilkiem.
Ja też tak mam.
Dobrze. Patrzeć wilkiem. Dobrze. A co to znaczy patrzeć prosto w oczy, to wiecie, tak?
Tak.
Tak.
Patrzeć przez różowe okulary to też wszyscy wiedzą, tak? A patrzeć przez palce, co to znaczy?
Udawać.
No to następna osoba. Kto jest chętny? No właśnie, z podstoliną, czyli on mu można powiedzieć, że kradnie
Drobniaki.
Narzeczoną. Słuchajcie, nie wiem, ktoś tutaj podał, nie wiem, kto z klasy to zrobił i takie lekcje nie będą miały racji bytu, jeżeli ktoś będzie w ten sposób się zachowywał. A w internecie nikt nie jest anonimowy. Po numerze IP można to sprawdzić, kto zakłóca takie zajęcia.
Nie mogłem zapomnieć cię.
Czy jest Paulina?
Jestem.
Dzień dobry. Igor?
Jestem.
Dzień dobry. A co taki nieswój? Co ty się nie cieszysz, że mnie słyszysz?
Zdenerwował się, bo mu Windows nie wchodzi, nie Igor?
No.
Gracjan.
Obecny oczywiście.
Mogli pozabijać tych Żydów, a Polaków oszczędzić.
Tylko proszę mi tam nie klnąć, bo w łeb strzelę. Wiktoria? Czy jest Wiktoria?
Negar, negar, negar!
Czy jest Wiktoria? Adrian?
Aha.
Adrian? No proszę się normalnie. Wyłączcie mikrofony, bo to nie ma sensu w ogóle. Tylko osoba, do której się zwracam, mi
Negar, negar!